Dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Karol Świderski i zapraszam Was do kolejnego naszego wideoporadnika, którego tematem dzisiaj będzie bębenek. Bębenek, czyli tak naprawdę serce każdej maszyny hafciarskiej. Dzisiaj opowiem o wielu bardzo ważnych i istotnych rzeczach, które mają wpływ na jakość naszego haftu, czyli tak naprawdę bębenek, tak jak już wcześniej wspomniałem, serce maszyny, serce naszej hafciarki powinien być dobrze przygotowany, dobrze włożona szpulka, dobrze zakonserwowany ten bębenek, bo też musimy o tym wiedzieć, że przede wszystkim bębenek do maszyny hafciarskiej nie może być stosowany jakiś inny bębenek. Na przykład często się yy, spotykałem z pytaniami, czy to może być bębenek od maszyny szwalniczej. Nie. To jest bębenek typowy, klasyczny do maszyny hafciarskiej przemysłowej. Każdy dostawca maszyn hafciarskich ma takie bębenki w swojej sprzedaży. To jest, tak jak wcześniej wspomniałem, klasyczny bębenek do maszyny hafciarskiej przemysłowej. Jest to urządzenie eksploatacyjne. Jest to urządzenie, które podlega y, regularnej wymianie. Nie powiem Wam, jak często powinniśmy taki bębenek wymieniać. Przede wszystkim bębenek powinien być sprawny, sprawny, czyli nitka powinna się z niego wysuwać yy, jednostajnie. Nie może się ten bębenek nam przycinać, czyli jak ja to często na szkoleniach mówię, nie może się jąkać. Yy, czyli bębenek, który jest uszkodzony poprzez na przykład yy, kilkukrotne yy, spadnięcie gdzieś na, na posadzkę, gdzie te yy, skrzydełka nam się yy, odkształcą, gdzie mamy problemy z włożeniem szpulki, gdzie świński ogonek, na którym zaczepiamy nitkę, później pokażę, jak to, jak to wykonać, kiedy, kiedy nam ten yy, świński ogonek odpadnie, kiedy nam się te wszystkie skrzydełka odkształcą lub kiedy wyleci nam i zagubi się sprężynka, która jest w środku. Wtedy taki bębenek trzeba na pewno wymienić. Ważne też jest, żeby szpulka nie miała zadziorów. Szpulka to jest też element eksploatacyjny, który też raz na jakiś czas powinniśmy wymienić, no bo to jest, to jest tylko metal. Oczywiście zanim włożę szpulkę, powiem Wam, że ja preferuję szpuleczki gotowe, w sensie metalowe lub y, ze stali lub z aluminium. Nie preferuję szpuleczek już gotowo nawijanych, które można gdzieś tam u, u sprzedawców różnych kupić, ponieważ tamte nitki są czas, często posklejane i tej płynności wysuwu z bębenka nie posiadają. Więc bębenek, tak jak już wcześniej wspominałem, musi być to do maszyny hafciarskiej przemysłowej. I teraz chciałbym Wam pokazać przede wszystkim, jak taką szpulkę poprawnie włożyć do bębenka. Teraz na takim dużym zbliżeniu chciałbym Wam pokazać, z czego się składa bębenek i jak on dokładnie wygląda i jak go do, poprawnie założyć do niego szpulkę. Więc tak, to jest bębenek, to jest szpuleczka. Szpuleczka, tak jak wcześniej mówiłem, powinna... Ja preferuję szpuleczkę metalową. Na, na razie ją odłożę. I teraz bębenek. Bębenek, klasyczny bębenek do maszyny hafciarskiej. Yy, składa się z blaszki. Teraz może pokażę bliżej. Jest to blaszka, która służy do regulacji naprężenia nici. Ta blaszka jest yy, zamocowana tą śrubką. Ta śrubka to jest tylko i wyłącznie mocowanie blaszki do bębenka. Natomiast ta śrubka służy do regulacji przybliżenia tej blaszki do skrzydełka bębenka. Czyli tą śrubką za chwilkę będziemy regulować naprężenie nici. Dalej, co my tu mamy? Mamy tak zwany świński ogonek. To jest też bardzo istotna rzecz. Jeżeli ten świński ogonek nam się złamie i odleci, taki bębenek należy wymienić na nowy. I tutaj w środku bębenka widzimy taką blaszkę. Ta blaszka jest to tak naprawdę sprężynka, która odpowiada za to, żeby szpulka przy zatrzymaniu maszyny poprawnie nam i w miarę szybko wyhamowała, żeby się nie kręciła, żeby nie dochodziło do plątania nici. Teraz, jak już mamy omówione y, y, części naszego bębenka, najbardziej istotne, teraz chciałbym Wam pokazać, jak poprawnie włożyć szpulkę do naszego bębenka. Zobaczcie, szpuleczka yy, powinna nam się w tej chwili obracać w prawą stronę, czyli zgodnie ze wskazówkami zegara. U Was jest to w drugą stronę, natomiast yy, u mnie się to obraca w prawo. I teraz od tyłu wkładam szpulkę do bębenka. No teraz musimy odszukać tą szczelinkę i wsunąć w tą szczelinkę naszą nitkę. Następnie wsuwamy nitkę pod blaszkę, o której wcześniej wspominałem. Zobaczcie. I teraz szukamy świńskiego ogonka, na którym musimy dwukrotnie nawinąć nitkę. Raz i dwa. I teraz zobaczcie, że jeżeli będę wysuwał nitkę, bębenek się kręci, szpulka, przepraszam, kręci się zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli w prawą stronę. Tak powinna być prawidłowo założona szpulka do bębenka. Wiem, że jest to y, często się y, pojawiają problemy, że ta szpulka się kręci w drugą stronę, natomiast tak to jest poprawne założenie szpulki. Należy jeszcze wspomnieć o konserwacji bębenka. Jak wyjmiemy szpuleczkę, zobaczcie, że tutaj w środku bębenka, gdzie jest ta blaszka, ta sprężynka, tutaj powinno być czysto. Tutaj bardzo często zbierają się nici, zbiera się kurz z naszych nici, który też oczywiście ma wpływ na poprawne wysuwanie się nitki z naszego bębenka. Więc pokażę Wam, że powinniśmy taki bębenek regularnie czyścić. Ja do tego używam y, pędzelka. Można użyć też oczywiście y, sprężonego powietrza ze sprężarki na przykład, czy z jakiegoś powietrza w sprayu. Bardzo ważne jest to, żeby oczyścić ten bębenek w miarę regularnie. On powinien być tak czysty jak tutaj.
Czyszczenie bębenka to też czyszczenie między tą blaszką a ścianką, czyli skrzydełkiem bębenka. Tam też dochodzi do zbierania się kurzu. Tam też musimy dmuchnąć powietrzem, możemy to nawet zrobić ustami, wydmuchać wszystkie paprochy, które się tam znajdują. Proszę mi uwierzyć, że malutki paproszek, który się tam dostanie między blaszką regulacyjną a skrzydełkiem bębenka, może powodować, że dokręcenie bębenka będzie niemożliwe. Będziemy kręcili tą śrubką regulacyjną, a wraz ta nitka będzie luźno pracowała. Więc bardzo ważne jest też, żeby raz na jakiś czas zajrzeć i dmuchnąć tam pod tą blaszkę. No i teraz chciałbym przejść do najważniejszego tematu związanego z bębenkiem. Tematu, który zawsze mm, często spędza Wam sen z powiek, czyli jak poprawnie wyregulować bębenek, żeby ta nasza jakość haftu była jak najwyższa, jak, jak najlepsza. Są na rynku dostępne różnego rodzaju przyrządy, które służą do jedno, jednakowego wyregulowania bębenka. Ja natomiast w, w czasie swojej wieloletniej, kilkunastoletniej pracy obrałem swój tak jakby projekt, jak ten bębenek powinien być wyregulowany, swój taki własny styl. Ja to reguluję na zasadzie takiego już doświadczenia. Wiem, że ta nitka powinna iść luźno. Ona nie powinna się jąkać, nie powinna się przycinać, ale to już o tym wcześniej wspomniałem. Natomiast powinna iść luźno. No i teraz pytanie do mnie, zadacie mi, jak luźno? Jak to mam sprawdzić? No ja to wiem, ja wiem, bo z doświadczenia to znam. Natomiast wy jako początkujący powinniście mieć jakiś punkt, od którego się y, tak jakby musicie odbić, żeby wiedzieć, jak y, ten bębenek wyregulować. Więc ja Wam pokażę y, taki swój sposób właśnie dla początkujących, jak to poprawnie y, wykonać. Proponuję więc zatem, żeby w tej chwili tą śrubką, która służy do regulacji naprężenia nici, bębenek całkowicie poluzować, czyli pokręcić w lewo, żeby ta nitka szła maksymalnie luźno.
Kiedy mamy już poluzowany maksymalnie bębenek, możemy przystąpić do jego regulacji. Bardzo ważne jest to, żeby regulacja odbywała się wtedy, kiedy szpulka ma maksymalnie dużo nici. Żeby nie robić regulacji na jednej czwartej nawoju szpulki, bo wtedy ten ruch obrotowy jest zupełnie inny, inaczej te naprężenia troszeczkę wyglądają. Więc kiedy mam już szpulkę dobrze nawiniętą w całości i poluzowany bębenek, zobaczcie, postawię sobie bębenek na, na stole i teraz, kiedy, ob, kiedy wysuwam palcami nitkę, szpulka się obraca, czyli w tej chwili bębenek jest bardzo luźno ustawiony. Teraz za pomocą śrubokręta i tej śrubki regulacyjnej robię delikatny ruch w prawo, czyli próbuję tą blaszkę troszeczkę docisnąć, czyli zwiększyć naprężenie nici. Zobaczcie, że robię bardzo nieduży ruch i sprawdzam znowu. Znowu ustawiam moją szpulkę, mój bębenek ze szpulką i znowu go, to, znowu tą nitkę wysuwam. Dążę do momentu, kiedy moja szpulka z bębenkiem pójdzie mi delikatnie do góry. Więc znowu dokręcam delikatnie mój, moją blaszkę i ponownie próbuję unieść. Znowu troszeczkę za mało. Ponawiam regulację w prawo. Stawiam. O, i ten taki moment, kiedy moja, kiedy mój bębenek, on trochę mi wylatuje, bo to jest logiczne, ale o, ten moment, kiedy bębenek ze szpulką poszedł do góry, to jest ta chwila, kiedy to naprężenie jest poprawnie ustawione. Ten moment, kiedy mój bębenek razem ze szpuleczką zaczyna mi się unosić do góry, jest momentem, jest yy, według mnie oczywiście, bo to jest tylko i wyłącznie yy, mój własny tak jakby styl nawijania, yy, styl regulacji naprężenia yy, bębenka. Yy, ten moment ja, ja go do, yy, wykonałem poprzez Delikatne ruchy śrubokrętem, delikatnym przesuwem tej śruby w prawą stronę. I to był ten moment, pierwszy moment, kiedy od momentu, gdy bębenek jeszcze leżał na stole, do momentu, kiedy zaczął się unosić. O. I tak to powinno być skonfigurowane. Bardzo istotnym elementem, bardzo istotną rzeczą jest też poprawne włożenie naszego bębenka do maszyny, czyli do chwytacza. Zobaczcie, jak to zrobię. Szpulka poprawnie założona, nitka sobie swobodnie wisi, więc teraz wkładamy nasz bębenek świńskim ogonkiem do góry do chwytacza. O, w ten sposób. I bardzo ważne jest to, żeby docisnąć palcem, żeby było słychać kliknięcie, czyli o. W tym momencie bębenek jest poprawnie założony. Zamykamy klapkę. Ta nitka może sobie swobodnie tutaj wisieć, ona nam nie przeszkadza. Natomiast wyjęcie bębenka, kiedy nam się skończy szpulka, polega na tym, żeby odchylić palcem tę blaszkę i wyjąć bębenek razem ze szpuleczką. O. Mam nadzieję, że ten krótki filmik o bębenku i jego regulacji bardzo Wam się przyda i będziecie mogli te materiały, te informacje zastosować w swojej pracy na hafciarkach. Tylko musicie jeszcze pamiętać o, jedno, o jednej bardzo istotnej rzeczy. Sama regulacja bębenka to nie jest jeszcze koniec wszystkich konfiguracji przy maszynie, bo zostaje jeszcze regulacja nitki górnej, czyli te pokrętła, które macie w swoich hafciarkach. To jest regulacja górnej nitki, czyli to wszystko, co w powiązaniu z regulacją nitki spodniej, czyli nitki w bębenku, ma ogromny wpływ na jakość naszego haftu. Dzisiaj pokazałem tylko regulację i budowę bębenka, natomiast w kolejnym materiale, w kolejnym odcinku pokażemy już dokładnie regulację nitki górnej, do czego Was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie, niebawem pojawi się kolejny materiał. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka.